Wszystkie możliwości programu.
I zawsze
Zawsze
Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jestem na zaproszenie Canal Plus, Michała Kołodziejczyka i całej ekipy z Canal Plus Sport w ich studiu, nowym studiu. Przyznam szczerze, że dzięki kanałowi Futbolownia miałem okazję poznać bardzo dużo ciekawych osób, ale też to, co jest fajne, że właśnie jest okazja zobaczyć od kulis studio, które kiedyś za dzieciaka, no może to nie jest to samo studio oczywiście, bo to jest właśnie nowe, ale przede wszystkim zobaczyć, jak to wygląda w Canal Plus. Kiedyś musiałem oglądać kodowane, śnieżący obraz, nie było nic widać, a dzisiaj mam przyjemność zobaczyć właśnie, porozmawiać z kilkoma dziennikarzami. Zresztą no, nie będę przedłużał, nagrałem troszeczkę materiału dla Was, kilka fajnych, ciekawych wypowiedzi, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Troszeczkę coś innego niż zazwyczaj wywiady, także łapcie ten materiał. No i co? Zapraszam oczywiście też do innych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia przy okazji kolejnych wywiadów.
chcielibyśmy Wam się pochwalić tym naszym nowym domem. Chcielibyśmy pokazać, jakie możliwości techniczne, technologiczne daje to studio przy produkcji wszystkich programów. To stąd odbywa się Liga Plus, Liga Plus Ekstra. W ostatni weekend mogliście obserwować to już na antenie Canal Plus Sport te nasze zmiany. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo efektowne.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie raz jeszcze. Każda z części tego wideo walla zrobi to, co powiedzą jej ci panowie. I to, że te monitory, beamy widzimy w tej konfiguracji, to nie znaczy, że one tak tutaj będą stały zawsze. One też mogą zostać połączone i to kolejna możliwość konfigurowania obrazu.
Wydaje mi się, że z tą redakcją jest trochę jak z klubem piłkarskim, który nie był doinwestowany, jeśli chodzi o infrastrukturę, posiadając gwiazdy. Bo mówię to z pełnym przekonaniem i odpowiedzialnością, ta redakcja jest najlepszą redakcją sportową w Polsce, najliczniejszą, najbardziej kompetentną, a teraz dostała do rąk taką zabawkę, która pozwoli na Pokazanie pełni możliwości. Klub piłkarski, infrastruktura, to znaczy awans do europejskich pucharów i nie musimy grać wtedy w Bełchatowie czy w Bielsku Białej, możemy grać u siebie, bo jesteśmy całkowicie przystosowani do wszystkich najnowocześniejszych form przekazu. To studio, chociaż może wydaje się fizycznie nie największe, to dzięki wszystkim technologiom sprawia, że widz ma wrażenie olbrzymiej przestrzeni. Trzy plany zdjęciowe w jednym miejscu, możliwość błyskawicznego przestrajania się z jednego programu na drugi, realizacji w tym samym czasie programów na jeden i drugi kanał. To wszystko sprawia, że przenosimy się w czasie, przenosimy się do przyszłości. Jeśli chodzi o Canal Plus, 8 lat w technologii to jest bardzo dużo i czuliśmy nasze ograniczenia przez ten czas, kiedy tych wszystkich udogodnień nie mieliśmy. Jeśli ktoś uważa, że posiadanie całości Ekstraklasy, Ekstraligi Żużlowej, pierwszej Ligi Żużlowej, Ligi Francuskiej, Ligi Hiszpańskiej, NBA i tenisa kobiecego to jest mało, to ja zauważam, że jest to najwięcej na polskim rynku, jeśli chodzi o telewizję sportowe. Jeśli ktoś uważa, że tutaj jest eksodus i że gwiazdy odchodzą, to w takim razie obraża wszystkich tych genialnych dziennikarzy, których mamy na pokładzie. Tomka Ćwiąkałę, Andrzeja Twarowskiego, Rafała Dębińskiego, Przemka Rudzkiego, Marcina Rosłonia, Przemka Pełkę, Darię Kabała-Malarz. Ja mogę tych nazwisk wymienić sporo, bo samych dziennikarzy mamy blisko 50. Nie ma takiej ekipy w Polsce. Wydaje mi się, że marka, jaką jest Canal Plus, 25-letnia marka, sprawia, że warto nam zaufać także jako pracodawcy, więc jeśli pytasz o morale, to można by się było nimi przejmować, gdyby, no, byłyby one złe, gdyby to było coś nowego, gdyby coś było niepewnego. Ja o wielu rzeczach nie mogę mówić, natomiast my pracujemy ciągle nad poszerzeniem naszej oferty i nasi widzowie na pewno wiedzą o tym, że nawet jeśli jakieś prawa tracimy, to jest naturalne na tym rynku. Jeśli jacyś dziennikarze zmieniają barwy, to znaczy, że jakieś prawa będziemy kupować i jacyś dziennikarze będą przychodzić do nas. Na dniach będą dwa fajne transfery. Myślę, że to będzie duży, dobry strzał dla rozwoju tej stacji. I nie zauważyłem wielkiego przygnębienia w zespole, bo to jest zespół bardzo doświadczony, który wie, jak ten rynek funkcjonuje, wie, że wszystko ma swoją cenę, wie, że nic nie jest dane na zawsze, a jednocześnie zdajemy sobie sprawę z tego, że stoimy przed takim wyzwaniem, posiadając ostatni sezon Premier League, że ja wiem, że to będzie świetny sezon w opakowaniu telewizyjnym. Do tego stopnia, że marzy nam się, by zostawić takie wrażenie jak po Lidze Mistrzów, kiedy posiadaliśmy prawa do tych rozgrywek, a później widzowie nadal tęsknią za tym, aby Liga Mistrzów była opakowywana w taki sposób, w jaki była w Canal Plus Sport.
Studio zmieniło się diametralnie naprawdę, bo nie zmieniło się pomieszczenie naszego głównego studia.
Jak pani to?
Pozostajemy cały czas w tym samym miejscu, ale ono nie jest takie same. Zdecydowanie zmieniło się wszystko, bo to studio daje nieograniczoną liczbę możliwości konfiguracji tego studia, konfiguracji beamów, zmiany planów, kadrów, więc no, to jest zupełnie nowe studio i w tym studiu będziemy w stanie robić no, nie jeden program, nie 10. Naprawdę jest tutaj możliwości naście. Zmienia się, myślę, tak naprawdę w każdym sezonie troszeczkę się zmienia, także ten nasz skład i team, więc to, co przyniesie sezon, to wszystko zobaczycie na antenach i to, w jakiej konfiguracji my będziemy przy pewnych projektach pracować, też bardzo szybko stanie się jasne. Dla nas to nic nowego, a to, że do takich ruchów kadrowych dochodzi, no to myślę, że to jest rzecz naturalna i my się też na to godzimy. Następuje przepływ w tejże branży ludzi właśnie i tak już jest, to normalne. Tak, przepracować dzielnie cały sezon, <laughs> nie fundować firmie próśb o urlopy, kiedy pracujemy, bo jest to praca sezonowa, bądźmy szczerzy, i jak jest sezon, to jest praca. Ja jestem tego zdania, że jak startujemy z sezonem i o jakiejkolwiek dyscyplinie jest mowa, to ja mam być do dyspozycji mojej firmy od początku tegoż sezonu do jego zakończenia. To jest zawsze mój cel, jak najwięcej pracować. Widzów kanału Futbolownia bardzo serdecznie pozdrawiam. Wierzę, że się kiedyś spotkamy na dłużej.
Masz manetkę i dzięki niej możemy się wysunąć nawet do 5 metrów, co tutaj w tym studiu jest wystarczające. O tych czujnikach, co rozmawialiśmy, że mamy kalibrację zrobioną na sufit, to tu mamy podgląd tych czujników, jest ich około 200 i na kamerze jest zamontowana kamera na podczerwień, która patrzy na sufit i dzięki temu właśnie mamy tą wirtualkę zrobioną, że pozycjonuje nam kamerę dzięki temu.
Praca w Kanale Plus była moim marzeniem od dziecka, dlatego też cieszę się jak dziecko, że mogę rozpocząć swoją przygodę w tej stacji i zajmować się tym, co lubię najbardziej, czyli La Liga, czyli NBA, no i PKO Bank Polski Ekstraklasą. Ale przede wszystkim przyszedłem do Kanalu Plus dla La Liga, bo to jest moja ukochana liga i mam nadzieję, że będę mógł zarazić widzów zarówno pasją, jak i miłością do tego wspaniałego sportu. Dla mnie jest to wielkie wyróżnienie, bo tak jak mówię, Uważam, że jestem jeszcze bardzo młodym dziennikarzem, uważam, że jestem dziennikarzem, który się wciąż rozwija, a jednak w tym momencie trafiłem do najlepszej stacji w Polsce, do najlepszych ekspertów w Polsce i zrobię wszystko, by stanąć na wysokości zadania. Będziemy w tym sezonie komentowali mecz La Liga, będziemy mieli także program specjalny o La Liga, który się będzie nazywał Ola La Liga i wystartuje już w poniedziałek 16 sierpnia i naprawdę będzie to solidnie, solidnie to jest mało powiedziane, opakowany sezon La Liga w Kanale Plus Sport. Nie, chrztu żadnego w Kanale Plus nie było, ale było naprawdę bardzo ciepłe, otwarte przyjęcie. Jestem wręcz podbudowany tym, jak dobrze zostałem przyjęty jako osoba, która wchodzi z zewnątrz, która jest też dopiero się rozwija w swojej karierze dziennikarskiej, także w karierze telewizyjnej i dla mnie jest to naprawdę budujące, jak wiele wskazówek otrzymałem od starszych kolegów, od Darii, od Marcina, od Michała, od mnóstwa osób, które mają ode mnie dużo bogatsze doświadczenie, które dużo więcej wiedzą i od których się będę miał przyjemność uczyć, bo to naprawdę jest dla mnie duża rzecz, żeby móc się uczyć i rozwijać w otoczeniu tak wspaniałych ludzi, biorąc pod uwagę fakt, że właśnie jestem jeszcze bardzo młody. Ja jeszcze wiele rzeczy nie umiem, wiele się muszę nauczyć i to naprawdę jest dla mnie super okazja, żeby się dalej rozwijać.
Zadomowiłem się i to wydaje mi się, że dość szybko, bo tutaj są świetni ludzie i ekipa, która pozwoliła się zadomowić. I ja ten transfer od samego początku traktowałem po prostu jako krok do przodu i jestem bardzo zadowolony z tej przeprowadzki. Zaczęło się od tego, że komentowałem La Ligę, Premier League, Bundesligę, doszła do tego Ekstraklasa, ale też dodatkowe formaty typu The Legends, który realizuję tak naprawdę od roku i nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo istotny format. W sumie traktuję to jako taki projekt życia, więc jestem mega zadowolony naprawdę pod każdym względem i dzisiaj widzę też, pracując tutaj, że to jest najlepsze miejsce w tej branży. Mam 31 lat, prawie 32, więc tutaj w tej ekipie już najmłodszy nie jestem, bo najmłodszy chyba nasz reporter ma 23 lata, czyli ta różnica jest i tak spora. A co do tych wywiadów, to nie ukrywam, że to też jest dla mnie taki trochę powrót do dzieciństwa, bo możliwość porozmawiania z takimi ludźmi jak między innymi właśnie Andy Cole, tutaj od razu piję do ciebie, do kibica Manchester United, to jest super sprawa i tak, to jest takie coś, co rzeczywiście zawsze chciałem robić. W jakiś sposób pandemia też to umożliwiła, bo pojawiła się poniekąd taka tolerancja w telewizji na rozmowy nagrywane przez Skype'a czy przez Zooma. Tego wcześniej nie było, a jeśli było, to na pewno nie było to wykorzystywane tak często, natomiast dzisiaj już widzowie wiedzą, że przez Skype'a można nagrać po prostu wywiad, że przez Skype'a można robić rozmowy także w telewizjach typu TVN24 i przy okazji The Legends oczywiście też z tego korzystam, natomiast oczywiście w dłuższej perspektywie chciałbym, żeby raz na jakiś czas pojawiały się też wywiady nagrywane po prostu stacjonarnie, on-site, żeby to nie był tylko Skype, tylko Zoom, no ale nie zawsze da się z kimś przykładowo z Argentyny złapać od razu gdzieś na żywo tutaj w okolicy, ale no tak, to jest taki projekt, który Po prostu mnie mega, mega kręci. No dobra, mogę to tutaj zdradzić, bo nie ukrywam, że bardzo mi na tym zależało, ale prawdopodobnie pod koniec września albo na początku października pójdzie wywiad z Hernanem Crespo. No to był taki gość, z którym bardzo, bardzo chciałem porozmawiać i też nie mogę się doczekać, kiedy Hernan Crespo pojawi się w Europie po prostu jako trener, bo na razie święci triumfy w Ameryce Południowej. Cóż, no liczę na kolejne duże nazwiska po prostu.
Coś się dzieje? Wokół.
No zawsze oczekiwania są takie, żebyśmy byli troszeczkę lepsi w każdym aspekcie i to studio jest tego dobitnym potwierdzeniem, że jednak po tych kilku latach wyczekiwania na nowe studio udało się je zaaranżować. Ono ma być bardziej funkcjonalne, ono ma sprawić, że nasze propozycje programowe, programy studyjne no, będą miały też troszeczkę nowy, odświeżony wygląd. Jeżeli chodzi o kolegów, to zawsze oczekiwania są podobne i moje względem kolegów i kolegów względem mnie. Mamy tworzyć zespół, który tworzymy od lat, powiększany regularnie o jakichś nowych zawodników, których transferujemy z rynku dziennikarskiego. No a sezon to przede wszystkim ma się oglądać, ma cieszyć oko naszego widza, też dzięki nam, ale przede wszystkim dzięki piłkarzom PKO Bank Polskiej Ekstraklasy.
3, 2, 1, proszę.
Druga kolejka PKO BP Ekstraklasy na rywalizację z Zagłębia Lubin z Górnikiem Łęczna zapraszają
Wrona Dawid
i Tomasz Ćwiąkała.
No to będzie super sezon pod tym względem, że wszystko wróciło, już nie ma tych ograniczeń, które były przedtem, które bardzo utrudniały pracę, no bo trochę na pewno tego zostało, jeżeli chodzi o nasze miejsce, na przykład oglądania, spotkania, no to ciągle jesteśmy troszeczkę tak na uboczu, nie ma tego komfortu, który był wcześniej, ale i tak naprawdę fakt, że możesz sobie stanąć koło zawodnika, czy trenera, czy kogokolwiek, z kim rozmawiasz obok z mikrofonem, to jest To jest praca, a wcześniej jednak te tyczki, ta odległość, maseczki, to było wszystko takie, nie było nic słychać, było, no ciężko się pracowało, więc oczekiwania są duże. Mam nadzieję, że jak najdłużej będzie ciepło też, bo to komfort pracy wtedy jest ogromny, ja marznę już przy 10 stopniach na plusie, więc oby jak najdłużej latko. No i mamy więcej drużyn, więc tych meczów też będzie więcej, więc będzie się dużo działo na pewno w Ekstraklasie.
Okej.
No i 3 drużyny spadają, więc będzie więcej emocji pod koniec jeszcze niż było. Ja podejrzewam, że będę w tej samej sytuacji emocjonalnej, bo Stal pewnie znowu będzie przechodziła to samo, co w poprzednim sezonie, czyli pewnie do końca będą walczyć o utrzymanie, no ale to dobrze, no tak musi być. Wtedy jest ciekawie. A studio mi się bardzo podoba, to mogę powiedzieć. No jest super, no wygląda to ekstra tutaj, wygląda super w obrazku, więc na pewno będzie się jeszcze lepiej oglądało te wszystkie programy, które i tak już były świetne.